Przed Wami druga część nietypowych pomocy logopedycznych, także zainspirujcie się tym filmem. Nazywam się Agnieszka Kaproń, jestem surdologopedą, trenerem, prowadzę terapię dzieci z wadą słuchu, dzieci z opóźnionym rozwojem mowy oraz prowadzę szkolenia stacjonarne i szkolenia online. Dzisiaj pokażę Wam 4 kolejne sposoby, jak można wykorzystać przedmioty i różne rzeczy, a także zabawki do terapii logopedycznej. Pomysł, który jako pierwszy dzisiaj przedstawię, to wykorzystanie takich oto pomponów. Oczywiście wiemy, że te pompony możemy wykorzystać do ćwiczeń oddechowych. To jest jasne, ale co jeszcze z nimi możemy zrobić? Uwaga! Jeżeli mamy takie właśnie kolorowe pompony, możemy z nich układać sekwencje, czyli ćwiczyć, robić ćwiczenia lewopółkulowe. Do tych ćwiczeń możemy wykorzystać również pudełko z poprzedniej części filmu, pudełko po czekoladkach, które wygląda tak. I wkładamy wtedy czerwony, zielony, czerwony, tak? Układamy sobie różne tutaj wzory, sekwencje z tych pomponików. Ale nie tylko pudełko po czekoladkach, możemy układać to również na kartkach, na stole, w różnych miejscach, w różnych kombinacjach. Także te pompony oprócz ćwiczeń oddechowych możemy wykorzystać właśnie w taki sposób, ale także jako ćwiczenie oddechowe, ale jednocześnie na przykład naukę czytania, możemy zrobić bramki z różnymi literami A, O, U lub sylabami, które ćwiczymy, pa, pe, po, pu, i wdmuchiwać te pompony do odpowiednich bramek, tych, które właśnie ćwiczymy, albo ich wymowę, tych sylab czy głosek, albo czytanie. Także warto mieć takie pompony, bo pomysłów jest mnóstwo. Drugim dobrym pomysłem jest wykorzystanie takich babek, takich foremek do babek z piasku i wykorzystanie na przykład takiego krokodyla. Ten krokodyl może nam wszystko zjadać, ponieważ jest pusty w środku, może nam zjadać obrazki, gdzie możemy uczyć się wymowy danych słów, ale także może zjadać nam obrazki, dzięki którym będziemy uczyć się gramatyki, czyli odmieniamy i mówimy, czego nie ma, bo krokodyl zjadł, nie ma pieska, jabłka czy cokolwiek innego, co ćwiczymy, tak? Więc krokodyl może nam zjadać i możemy ćwiczyć gramatykę, ale także może nam zjadać sylaby, wyrazy, coś, co ćwiczymy logopedycznie. Dobrym pomysłem jest również wykorzystanie łódeczek.
Łódeczek jako też zabawka taka do wody dla dzieci, która może przewozić nam sylaby, zdania, wyrazy, samogłoski, czy uczymy się ich czytać, czy uczymy się wymawiania tych sylab czy głosek, to właśnie taka łódeczka może nam w tym pomóc. Następnym pomysłem jest zakupienie pomocy na przykład w sklepie takim jak Flying Tiger, które nie są logopedyczne, ale można je zupełnie inaczej wykorzystać właśnie tak logopedycznie, a są bardzo ciekawe. I na przykład jest to wędka, pudełeczko z różnymi rybkami i różnymi takimi stworkami morskimi, gdzie oczywiście możemy ją złowić, tak? Taką rybkę, czy taką meduzę, czy dużo tutaj różnych mamy zwierzątek, także buta, starego buta mamy również, więc tutaj mamy wiele, wiele takich elementów. I jak możemy to logopedycznie wykorzystać? Oprócz motoryki małej, terapii ręki i tak dalej, możemy to wykorzystać w taki sposób, że po każdym poprawnym powtórzeniu sylaby, zdania, wyrazu, czegokolwiek, co ćwiczymy, dziecko może złowić taką właśnie rybkę, czy takie zwierzątko, które żyje nam w oceanie czy w morzu. Także możemy łowić po poprawnym powtórzeniu, ale także możemy przykleić na te rybki różne sylaby, zdania, wyrazy, co nam się tutaj zmieści i też możemy łowić, czytać i wrzucać wtedy czy do tego opakowania, czy do jakiegoś wiadereczka. To jest zakupione właśnie w takim sklepie Flying Tiger. Możemy wykorzystać przeróżne przedmioty, które nas otaczają, a zabawki to już szczególnie do terapii logopedycznej, do ciekawej i skutecznej terapii logopedycznej i polecam wykorzystywanie takich przedmiotów, a niekoniecznie kupowanie mnóstwa niepotrzebnych kolejnych specjalnych pomocy. Wystarczy troszkę pomysłów i trochę tych rzeczy, które nas tak naprawdę otaczają lub zabawek, które ma dziecko w domu, czy my mamy dostępne w gabinecie. Zapraszam Was na kolejny film, który będzie w niedzielę o 17:00. Napiszcie koniecznie, jakie Wy macie pomysły na tworzenie takich ciekawych i kreatywnych pomocy logopedycznych z właśnie takich niekoniecznie logopedycznych materiałów. Do zobaczenia!